Wiedząc, że x kwadrat plus y kwadrat jest równe siedemdziesiąt cztery oraz x razy y jest równe trzydzieści pięć, chcemy obliczyć wartość wyrażenia x dodać y podniesione do potęgi drugiej. Mamy to do, tutaj do czynienia z typowym wzorem skróconego mnożenia kwadrat sumy dwóch liczb, który jest równy x kwadrat plus podwojony iloczyn plus y kwadrat. Jak trochę ten wzór przekształcimy, zapiszemy w innej kolejności dodawanie. Mamy x kwadrat plus y kwadrat, dodać dwa x razy y. Ta suma podana jest w treści zadania, jest ona równa siedemdziesiąt cztery, natomiast iloczyn, który mamy podany tutaj, jest równy trzydzieści pięć, czyli dostajemy dodać dwa razy trzydzieści pięć i to się równa siedemdziesiąt cztery plus siedemdziesiąt, czyli sto czterdzieści cztery. Jest to nasza odpowiedź C.